Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Clicker Heroes. Moi drodzy, odcinek może być troszeczkę krótki, ponieważ jestem świeżo po chorobie. Właściwie to nawet nie wiem, czy jestem po chorobie, bo dzisiaj nie mierzyłem sobie temperatury, ale czuję się w miarę okej, więc stwierdziłem, że e, nagram dla was odcinek, dlatego moi drodzy, dlatego teraz widzicie ten odcinek, tak? Dzisiaj wykonamy sobie Transcendent Reset, e, tutaj ten Trans Reset, ten taki duży, e, duży resecik, ale zanim go sobie wykonamy, to spróbujemy pobić moją maksymalną strefę. Aktualnie już znajduję się chyba na mojej maksymalnej jak dotychczas strefie. E, Highest Zone Dis-, Disascension pięć tysięcy osiemset osiemnaście i tutaj mamy, a nie, pięć tysięcy dziewięćset czternaście to była, e, dotychczas, e, moja największa strefa. Zobaczymy, czy uda mi się ją dzisiaj pobić. E, tutaj do tej strefy, do tej aktualnej strefy, e, w-, na której znajduję się teraz, udało mi się dotrzeć, e, udało mi się dotrzeć, e, będąc tylko w trybie idle, więc zaraz sobie odpalimy klikanie i zobaczymy, czy uda mi się pobić, e, właśnie, właśnie tę moją maksymalną strefę. Oczywiście wydam jeszcze troszeczkę Hero Souli, e, tych, które tutaj mam, ponieważ i tak już mi się zbytnio, e, na nic nie przydadzą. Może tym przyciskiem Z będziemy je sobie wydawali. Myślę, że teraz ulepszę mocno antyki pod klikanie, bo zaraz odpalimy sobie tutaj właśnie, a w sumie już, te, już teraz mogę to robić, jakby na to nie patrzeć, e, bo już tutaj, no jakby ten tryb idle zbyt wiele mi, tak jak już zapewne zdążyliście zauważyć, e, zbyt wiele on mi nie daje. Ok, zróbmy sobie w taki sposób. Clickstorm również odpalimy. E, statystykom również się przyjrzymy. Achievementom chyba nie ma sensu, bo, e, bo chyba nic się nie zmieniło. <laughs> O, tutaj patrzcie, mogę jeszcze sobie odebrać Hero Soul, ale to jakby zupełnie nic mi, zupełnie nic mi nie daje, ponieważ, e, no jakby, chociaż nie, wait. Ej, właśnie, może ja, może uda mi się uzbierać na ten piętnasty tutaj Ancient Soul, bo jak ja zresetuję, dostanę dwieście trzydzieści. No to jest dwadzieścia jeden, nie, no to już mi się nie uz-, a sk-, a szkoda, to mogłem próbować uzbierać na ten, bo rozumiecie, o co chodzi, na piętnasty, na, znaczy na ten kolejny Ancient, na to aby mieć kolejną tą starożytną duszę, że tak to ujmę, to potrzebuję tutaj trzystu pięćdziesięciu ośmiu, a tutaj mam dwieście trzydzieści, więc muszę się kiedyś nauczyć tych wszystkich przedrostków, bo one mnie, one mnie naprawdę, one mnie naprawdę tutaj mylą. Okej, cztery autoklikery skierowane, skierowane tutaj, no tak jak widzicie na razie bezproblemowo. No zobaczymy, czy uda, czy uda mi się tutaj właśnie, e, tę moją dotychczasową maksymalną strefę pobić. O, okej, na razie ulepszmy sobie może... O fuck, coś się znowu... Okej. Pyk, tutaj jak widzicie Juggernaut również działa, więc wszystko, wszystko tutaj jest, e, na tip-top, że tak to ujmę. E, czekajcie, czy to nie jest dla mnie za drogie? Ło, na luzie w ogóle, patrzcie. Patrzcie, ile mam Hero Souli, jak wolno mi one spadają. Jak to wydaje, to w ogóle na luzie tutaj mogę wydawać na tego Juggernauta.
No na mega luzie. Patrzcie, jak szybko mi tutaj teraz ten em, rośnie D P S. E, przez to, to, przez to, przez tego Juggernauta również tutaj click damage również, e, również leci ładnie do góry, dlatego ja się bardzo cieszę. Ok, już tych pod idle nie będę ulepszał zbytnio, Solomona również chyba nie ma sensu na razie. Więc no co, lecimy sobie, resztę wydamy w tutaj, myślę, że pięćset pięćdziesiąt, ok. I myślę, że tutaj również można pięćset pięćdziesiąt, no i resztę można wrzucić w Morgulisa. Wydaje mi się, że będzie ok. O fuck, dobra, tam się coś ścięło i ulepszyłem pięćset dziewięćdziesiąt, nie szkodzi, to nie musi być, nie szkodzi, to nie musi być jakby aż tak równo. Okej, moi drodzy. Także podsumowując tak powoli, jak udało mi się ulepszyć antyki? Jest troszeczkę mniej równo, <laughs> jakby jest troszeczkę mniej równo niż ja to mam w zwyczaju robić, co zresztą zaraz zobaczycie. Argave, moi drodzy, trzysta czterdzieści M milionów w takim razie, milionów, miliardów. Nie, czekajcie, bo oni mają, oni mają bilion, to jest nasz miliard. My mamy tak śmiesznie, nie? Mamy milion, miliard, bilion, a oni mają jakby milion, biliard i tam potem coś dalej. W każdym razie trzysta czterdzieści milionów w takim razie, tutaj mamy ulepszo-, ulepszonego. pięćdziesiąty drugi poziom e, Atmana, plus dwadzieścia osiem poziomów z reliktów, efekt, ten efektywny level osiemdziesiąty. Na, jeżeli jesteście ciekawi, jakie mam relikty, po, pokażę je pokrótce, ale jeżeli jesteście ciekawi, czym się kierowałem przy ich wyborze, to zapraszam, odsyłam do poprzedniego odcinka, tam e, on jest praktycznie cały poświęcony reliktom. Jeżeli chodzi o Berserkera, mamy tu Berserker, tak, Berserkera. Mamy tutaj czterdziesty ósmy poziom, daje mi to plus dziewięćdziesiąt sześć sekund do trwania tego, tego tutaj skilla, którego w sumie również mogłem włączyć. Ja nie wiem, nie wiem dlaczego tego nie zrobiłem, bo jednak wiadomo, D P S również ma wpływ na wasz click damage, tak? Zawsze o tym mówię, że to ile macie D P S-u, D P S również zwiększa wasz click damage, to, to, to warto powiedzieć, co na przykład widać, e, tutaj. Na przykład widać tutaj Tribeast, o, increases your, your click damage by zero przecinek pięć procent of your total D P S, czyli im więcej macie D P S-u, tym mocniej Tribeast na przykład zwiększa wasze kliknięcie, dlatego to o tym warto wspomnieć. Balno to pięćset dziewięćdziesiąt milionów, widzieliście przed chwilą. Bubos czterdziesty ósmy, e, co mi daje minus trzydzieści przecinek osiemdziesiąt pięć procent życia tutaj tych bossów. E, tutaj mamy kolejny, e, nawet nie będę się wysilał, żeby <laughs> wymówić, e, żeby wymówić po prostu jego nazwę, bo nie mam bladego pojęcia. E, dziewięćdziesiąt sześć, w każdym razie dodajemy o dziewięćdziesiąt sześć sekund do trwania Clickstormu, co powoduje, że mój Clickstorm trwa dwie minuty i szesnaście sekund, więc jest to całkiem spoko.
E, tutaj mamy Chronosa, ma on jeszcze troszeczkę bonusu z reliktów, oczywiście nie, w wyborze, jakby jak wybierałem relikty, to nie kierowałem się tym, aby dodawały one czegokolwiek do Chronosa, no ale skoro już dodawały, no to z mojego punktu widzenia ekstra. Doc Ock, moi drodzy, czterdziesty ósmy poziom, co daje mi minus trzydzieści siedem przecinek siedemdziesiąt cztery procent kosztu levelowania herosów, więc spoko. czterdziesty ósmy poziom Dory, e, czterdziesty ósmy, co mi daje tutaj, y, plus dziewięćset procent, e, więcej po prostu treasure chestów, większą szansę na to, że treasure chesty się pojawiają. Kolejne przedłużenie skilla, dziewięćdziesiąt sześć sekund do tutaj tego metal detektora. E, a propos, od razu wyprzedzając, wszystkie te do skilli mam na czterdziesty ósmy, o tutaj jakieś niedopatrzenie tego mam na, e, czterdziesty szósty, ale to po prostu jak mówię wynika w dużej mierze z niedopatrzenia. Ogólnie w ogóle rubinów mam dwieście siedemdziesiąt, ale pięćdziesiąt na pewno sobie wydamy od razu po tym transresecie, żeby jakoś ruszyć z kopyta, bo naprawdę, mimo że są te autoklikery, to jednak, e, z początku zawsze ten start idzie mozolnie i idzie wolno. E, okej, przerzucę sobie może złocenie, e, nowe, które zdobyłem również na Midasa. pięćset osiemdziesiąt sześć złoceń jest na królu Midasie. No ale dobrze, wróćmy sobie, e, może do naszych, do omawiania naszych antyków. Tylko ja, ja sobie jeszcze tylko sprawdzę, czy to się nagrywa, bo, bo, to, bo to różnie bywa. Okej, nagrywa się, nagrywa się, e, całkiem, e, całkiem sprawnie, więc, e, więc spoko. Okej, jeżeli chodzi o tutaj, e, antyk, który zwiększa mi click damage pięćset pięćdziesiąt milionów, e, no to przed chwilą również robiłem, więc spoko, to widzieliście. Tutaj mamy Juggernauta. Tak, jest ulepszony, dodaje mi sześćdziesiąt trzy tysiące sto jeden, e, sześćdziesiąt trzy tysiące sto jeden procent D P S-u za każde kliknięcie, w sensie za jedno kliknięcie dodaje mi plus tyle do, do, do D P S-u. E, a co za tym idzie również do click damage'u, tak? Bo tak jak mówię, D P S jest luźno, bo luźno, ale powiązany, znaczy może nie jakimiś dużymi wartościami, ale jednak jakimiś wartościami jest powiązany z naszym, e, z naszym, e, click, click damage'em również. E, jejku, w ogóle masakra, naprawdę muszę się nauczyć, e, jak te przedrostki czytać, bo mam teraz autentycznie problem, a, a to wstyd mieć taki problem, będąc w trzeciej klasie liceum na rozszerzeniu matematyczno-fizycznym i jeszcze radząc sobie na nim całkiem przyzwoicie. <laughs> To, to muszę przyznać, że jest coś, co będę musiał, e, absolutnie nadrobić, także liczę, że, e, w tym odcinku jeszcze mi to wybaczycie, w kolejnych postaram się już to nadrobić, tą lukę taką intelektualną, właściwie tę lukę intelektualną, okej. E, tutaj czterdziesty siódmy również pewnie nie dopatr-, a nie, okej, to czterdziesty siódmy to już mówiłem, że niedopatrzenie. pięćdziesiąty pierwszy Kuma Wakumaru, starałem się właśnie go troszeczkę bardziej wybić, bo jednak on, on pomaga, <laughs> w-, bardziej, wiecie, wpływa na dynamikę rozgry-, rozgrywki, jeżeli tak to mogę powiedzieć.
Także e, go jednak starałem się jakoś tutaj... E, kurde, powiem wam, że ta sześciotysięczna strefa to wleci easy, tak coś czuję. W każdym razie go starałem się tak troszeczkę bardziej ulepszyć. Libertas trzysta milionów, Mamon trzysta, trzysta również. E, no zostawiłem to na trzysta, chyba podobnie jak, no Argave tutaj jest troszeczkę wyżej, podejrzewam, że przez przypadek. No levelowałem te antyki e, wszystkie, żeby były po prostu tak samo. E, nic dodać, nic ująć tutaj. E, tutaj mamy, patrzcie. No Gradita ulepszonego troszeczkę słabiej od, no słabiej od Juggernauta, ale to pewnie dlatego, że Juggernauta przed chwilą, przed chwilą ulepszałem. Powiem wam tyle, ten antyk nie zaobserwowałem jego jakiegoś mega działania, ale sądzę, że, znaczy, może tak, on pomaga, on na pewno pomaga, także ja, ja, ja tam się cieszę, że on został dodany. No ale żebym, mówię, muszę zrobić kiedyś chyba, chociaż robiłem już osobny materiał o tym antyku, tak mi się wydaje, ale muszę kiedyś zrobić taki materiał pokazowy, ile on autentycznie daje, ponieważ w trakcie trwania, rozgry-, trwania rozgrywki e, nie widać do końca, ile on daje, chociaż w sumie możemy spróbować nawet teraz to zrobić, tylko wiecie, jak będę na strefie, w której nie będę w stanie ruszyć mopka, to zobaczymy, ile mi będzie wypadało golda, ile mi będzie wypadało golda, jak będę miał włączone, e, włączonego jednego autoklikera, a ile jak będę miał włączone cztery. Chociaż nie, nie zobaczę tego, czekajcie. Teraz wypada mi cztery, cztery, kurde, też zależy od mopka, tak mi się wydaje. Zauważyłem, że tutaj mopki też mają różną cenę. Tak, tak, tak mi się wydaje, okej, Treasure Chest, nie no, teraz nie mam jak tego sprawdzić, więc mniejsza o to. Tutaj ten antyk szczęścia, starożytny szczęścia, plus trzydzieści osiem przecinek siedemdziesiąt trzy procent szansy na zdublowanie rubinów z tych clickable, czyli treasures, czyli z tych mm, rybek, które można kliknąć. Kiedy dostanę rubin, czyli gdy dostanę rubin, to on się odpala i daje mi czterdzieści procent szansy na to, że mi się podwoi ten rubin, więc spoko opcja, spoko opcja. C L A to pewnie również miało być na trzysta milionów, tylko coś mi nie pykło. Oj, dlaczego mi tutaj e, pojawiło się takie kółeczko, jakby coś się ładowało w tle? Nie wiem, co się ładowało, nieważne. Wiecie, jak się coś w tle ładuje, to myszka ma takie kółeczko. <laughs> Solomon, Solomon na poziomie sześć tysięcy siedemset trzecim. Czekajcie, to K duże to powinno być w tysiącach. Czekajcie, bo tak się zastanawiam, czy to będzie sześć... Kurde, musiałbym zobaczyć, kiedy pojawia się jeden K, żeby to jakoś, żeby to jakoś sensownie tutaj rozkminić. Wydaje mi się, że to jest sześć przecinek siedemset, sześć przecinek siedem, czekajcie, jak kliknę Z, U, Z, wait, Z, okej, jak kliknę Z, to mam jeden E, jeden E pięć, czyli to jest sto tysięcy i to się pojawi wtedy setka tutaj, tak mi się wydaje. Czyli to jest sześć milionów. sześć milionów siedemset trzy tysiące, czyli tu, gdzie są te miliony, Aha, okej, chyba rozumiem. Jak dobijam po prostu tutaj do set, jak tu będę miał już dziewięćdziesiąt dziewięć i dobiję do setki, to po prostu to mi się zamienia na sto milionów. E, to K się zamienia po prostu na sto milionów całość, nie? To po przecinku tutaj już jest nieważne, czyli to jest chyba sześć milionów siedemset trzy tysiące, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Wiem, że już kilkanaście razy się nad tym zastanawiałem, e, ale jakoś zawsze zapominam, żeby sobie to, e, jakoś ogarnąć. Znaczy, czasami bywa tak, że wiecie, ogarniam to, ogarniam przez chwilę, a potem zapominam. Tak ró-, różnie z tym bywa, różnie z tym bywa. Okej, moi drodzy, patrzcie, już zbliżamy się do przebicia sześciotysięcznej strefy, także mój dotychczasowy absolutny rekord. E, Okej, no możemy już, wydaje mi się, włączyć sobie tutaj, patrzcie, podwojony efekt Energize i wszystkie inne skille. E, niech się dzieje, co się ma dziać, niech ta strefa sześciotysięczna przeleci. O wait, co się stało? Aha. Ej, wy jak to się stało? Słyszeliście ten odgłos, co nie? Wiecie, kiedy się ten odgłos odpala? Kiedy ktoś mnie zasubskrybuje na YouTubie. Hmm, dlaczego on się odpalił teraz? Mam otwarte w tle. Kurde, dziwne. Nie wiem, nie wiem dlaczego to się stało, bo nie mam na tej scenie w- Okej, dobra, nowy program, więc może nie ogarniam. Nieważne, <laughs> nie przejmujmy się tym, w każdym razie, kurde, strasznie tu gorąco. E, sześciotysięczna platforma jest już, e, jest już aktualnie e, za nami, dlatego ja się, ja się mega cieszę. No i tak jak widzicie, e, jestem tutaj, e, całkiem gładko mi to, całkiem gładko mi to dalej idzie, chociaż już na jednego krytyka nie zabijam mobków, więc to już świadczy o tym, że te mobki no już jakąś siłę mają. O, M X, co to? Aha, że okej, taki mnożnik, dobra. Okej, skupmy się na statystykach, bo za chwilkę robimy resecik. E, pozwolę sobie te dotyczące klikania, damage'u, golda sobie pominąć, nie? Myślę, że nikogo to nie interesuje. E, w ogóle czekajcie, czy nas może być stać na tego... Patrzcie, już niedługo. cztery pięć dwa, to trzeba mieć cztery dziewięć dziewięć, więc... No, na tego Tsuchi chyba, czy jak to się czyta, niedługo być może nas będzie stać. Przelecę jeszcze szybko relikty, żebyście zobaczyli. dwieście trzydziesty ósmy poziom do Atmana, dwieście trzydziesty ósmy do Atmana, dwieście trzydziesty siódmy do Atmana i dwieście siedemnasty do Atmana i tutaj jest to również do Chromo-, Chronosa i do Kumawa Kumaru. Okej, ale wróćmy sobie do statystyk. Achievementów nie będę omawiał, bo tam się chyba zupełnie nic nie zmieniło. E, resetów. Ogólnie wykonałem czterysta dwadzieścia dwa, tych takich jakby normalnych. E, czas, w sensie granie od ostatniego resetu gram już aż sześć dni, ponieważ nie mogłem się zabrać za nagranie tego odcinka, tak jak mówię. E, tak jak mówię, e, musiałem ten odcinek jakby... Musiałem ten odcinek nagrać teraz, no bo teraz już będę robił ten trans reset. No i jakby właśnie na tym ranie faktycznie jestem od sześciu dni, tam się rozchorowałem, w sensie zachorowałem, no i nie za bardzo miałem kiedy ten odcinek nagrać, e, dlatego, Nagrałem go sobie teraz, jak już czuję się powiedzmy troszeczkę e, bardziej w pełni sił, że tak to ujmę, więc sobie właśnie nagrywamy odcineczek. E, dlatego wyszło tak, a nie inaczej, że jestem od sześciu dni na tym jakby, na tym świecie, resecie, wiecie o co chodzi. E, normalnie, normalnie jestem od jednego do dwóch, max trzech dni na jednym takim, e, na jednym takim reseciku. E, jeżeli chodzi o... Okej, co my tu mamy jeszcze? Najwyższa strefa sześć tysięcy dziewiętnaście, no już jej nie przebijemy. Um, Total Ancient Souls. O, to jest ciekawe, siedemdziesiąt pięć ogólnie mam Ancient Souli, także spoko. Te mega resety cztery wykonane. E, resety wykonane na tym mega resecie jakby to jest czterdzieści osiem, więc spoko. E, najwyższa strefa, najwyższa strefa ever, ogólnie no to sześć tysięcy dziewiętnaście jak najbardziej. E, znalezione re-, relikty tutaj czterysta czternaście, dużo dzięki temu, e, Merry Clickmas myślę, że znalazłem. Ponyboy status golden, nie wiem, co to znaczy. Ponyboy to jest to, ale co to znaczy, że, że, że golden? Oj, nie mam pojęcia. Będę musiał tutaj, e, lukę, lukę wiedzy <laughs> ogarnąć. Ehm, Okej. O, tutaj szkoda, że ominąłem. Kills. E, zabite potworki trzydzieści sześć milionów ponad, więc <laughs> nice. Zabitych bossów sto czterdzieści dziewięć tysięcy. Jejku, stale muszę zrobić to, że dwieście tysięcy trzeba ich zabić, bo chyba jest takie zadanie, a ono wcale nie jest jakieś mega trudne. A, a, a ja go regularnie nie, regularnie o nim zapominam. Znaczy achievement po prostu taki muszę wykonać. E, Okej, co mamy jeszcze, tak jeszcze pokrót-, pokrótce. Najwyższy poziom, e, najemnika dwudziesty trze-, dwudziesty trzeci. Aktualnie mam takiego najemnika z dwudziestym trzecim poziomem. E, jest tutaj. Niedługo dwudziesty czwarty. E, będę mógł go jeszcze parę razy uratować, ponieważ mam te cukierki, e, z tego Merry Clickmas, więc, więc ekstra, <laughs> więc ekstra. Em, okej, byliśmy tu. Strasznie się to ścina, tak jak zauważyłem. Okej. E, no tutaj jakieś statystyki dotyczące tych, e, moich najemników, nie będę już się w to zbytnio zagłębiał. Questy, eventy, prezenty ogólnie od-, otworzone, e, dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt sześć, także się nie opierdzielałem. E, cukierki, które mam teraz, to cztery. No i Forge Calls, jeszcze, one jeszcze są po nic. No ale myślę, że po coś będą. Gram w to już pięćset pięćdziesiąt sześć dni, no ale dobrze, moi drodzy, bo tak pierdzielę, pierdzielę. Pora zrobić nasz trans reset. Już po trans resecie, teraz wypadałoby na coś wydać czternaście naszych Ancient Souli. Widziałem, że większość tych graczy, ym, którzy coś mają wysokie strefy w Clicker Heroes, walą tutaj w Pandorysa, y, więc również tak zrobię. E, co jeszcze? Wydaje mi się, że po-, na pewno już nie będę tutaj, to na pewno w niego już nie będę. Zwiększa efektywność z idle bonusów. Z tego co wiem, to, to się aż tak nie opłaca, o wiele bardziej się opłaca, e, po prostu zwiększyć, po-, zwiększyć sobie farmienie tych, e, farmienie tych, e, Farmienie tych, jak to się nazywa? Dwa Ancient Soul, no to może jeden w Ponyboya polecieć, no i resztę tutaj w Borba. Bardziej się opłaca zwiększyć speed tego farmienia, farmienia po prostu, farmienia po prostu, jak to się nazywa? Come on. Speed farmienia Hero Souli, po prostu jakby to Pandorys i Borb wpływają na to, ile zdobędziemy Hero Souli, jak szybko, że tak to ujmę, i najbardziej w to się opłaca inwestować. Myślę, że zrobię osobny poradnik do tych trans resetów, gdzie wytłumaczę wszystko tak bardziej z głową, bo za każdym razem coś o tym wiem, a potem zapominam i tak. W każdym razie, co my tu mamy? Mamy jeden przecinek siedemdziesiąt trzy procent Transcendent Power. Czekajcie, może zanim ja się w to zacznę zagłębiać, po prostu ruszę troszeczkę grę. Kupmy sobie to za pięćdziesiąt rubinów. Myślę, że jakby jak najbardziej mogę sobie na to pozwolić. Wybierzmy sobie szybciutko jakiś antyk. No dobrze, niech będzie to Mamon. Mamy Libertasa jeszcze, świetnie. Potrzebuję... Potrzebujemy... E, potrzebujemy czegoś, czego nie zdobyliśmy, czyli niestety... Kurde. Dobra, poświęcę jeszcze. <clears throat> Niech będzie, poświęcimy jeszcze. No sto, sto rubinów poszło. Potrzebuję Cialatasa tak w sumie dosyć bardzo. Raz bym to przerzucił. Dobra, jest Cialatus. Dobra. No to mamy to, co chcieliśmy. No to myślę, że najpierw e, muszę się postarać, aby po prostu, aby po prostu zarobić trochę tego początkowego golda, e, żeby sobie szybko Tribista jakoś odblokować. Potem oczywiście e, wyłączę to, to klikanie, bo wydaje mi się, że bardziej mi się opłaca, będzie opłacać po prostu być w tym trybie um, idle, że tak to ujmę. Pyk, pyk, ok, ładnie to na razie wszystko leci. Ale z drugiej strony mogę ulepszyć, dobra, ulepszę trochę klikanie, niech to sobie leci, teraz wszystko ładnie, sprawnie. Jak zwolni, no to wtedy się zacznę tym martwić. E, ok, moi drodzy, w każdym razie, co my tutaj mamy? E, Transcendent Power zwiększa liczbę Hero Souli, jakie dostajesz z Primal Bossów, ok. E, ten efekt, jakby zysk jest bardziej efektywny na wyższych strefach, ok. E, maksymalna liczba tego bonusu do Primal Hero Souli z Transcendent Power jest e, równa chyba, czy coś takiego, dwanaście przecinek zero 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 dwa procent of the total Hero Souls ze wszystkich, jakby z twojego Czekajcie, jakby to tak przetłumaczyć. E, rozumiem, o co chodzi, ale nie wiem, jak to tak szybko przełożyć. E, myślę, że większość z was czai, o co chodzi, no ale jednak, jednak jak już zacząłem, to się postaram, że jak maksymalny ten zysk, tych, ten bonus, jaki możecie otrzymać o, do tych Primal Hero bossów, zależy od tego, ile poświęciliście ogólnie do tej pory Hero Souli. W taki sposób to działa, e, tak działa ten nasz Transcendent Power. No i z tego, co widzimy, to zwiększa nasz Transcendent Power, czyli e, zwiększa liczbę Hero Souli, jakie otrzymujemy z Primal Bossów po części, dlatego działa w pewnym sensie jak Solomon. E, a to zwiększa, a to zwiększa, hmm, kurde, jak to? Increases number of, kurde, jak to, zastanawiam się, jak to przełożyć tak na, na język polski, żeby to jeszcze miało sens, bo również tutaj macie maksymalny zysk, jaki możecie, Max Transcendent Primal, czyli maksymalny bonus, jaki możecie dostać do, um, do otrzymywanych Hero Souli. I Borb wam zwiększa ten bonus, natomiast Pandorys, czekajcie, on, on, on zwiększa wam bonus, a ten z kolei benefit, mm, rzadko, rzadko właśnie kiedy increase the number, zwiększ, czekajcie, zwiększa liczbę Hero Souli ten, a ten zwiększa maksymalną liczbę, ten Borb. Trochę to pokręcone. No nic, myślę, że e, jeżeli ktoś to ogarnia troszeczkę bardziej ode mnie, to może napisać. Myślę, że spokojnie, jeżeli teraz nie, nie zrozumieliście nic w tym temacie, to nie musicie się martwić, bo myślę, że będę dążył do tego, e, aby właśnie na ten temat nagrać e, osobny film. Dlatego tutaj nie, be, nie macie co się jakoś specjalnie martwić. Ok, wydaje mi się, że na początku zostanę sobie jeszcze troszeczkę na tym klikaniu, bo jednak ono mi całkiem sporo daje, jakby na to nie patrzeć. Odpalę sobie od razu Clickstorm, żeby tam już nie, nie świrować. Ok, jesteśmy sobie po tym transreseciku, już tutaj mamy, klan nam się odblokuje dopiero, myślę, za, za chwilkę. Ok, boss tutaj na piętnastej strefie to easy, easy po prostu. No ale okej, moi drodzy, to by było na tyle. Strasznie mi gorąco się zrobiło, nie wiem dlaczego, muszę... Ech, zejdę sobie na dół, zjem trochę czekolady i mi przejdzie. <laughs> Dziękuję wam za uwagę i cóż, moi drodzy, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z e, Clicker Heroes i w kolejnych odcinkach na kanale. Ja myślę, że postaram się na dni, no może nie na dniach, ale ogarnąć poradnik do tych, e, do tego właśnie transresetu, żeby wszyscy to, żeby wam to wszystkim mniej więcej jakoś tak poukładać z sensem e, i samemu też się sporo nauczyć, bo pamiętam, że rozumiałem, jak działa ten Borb i ten Pandorys, a teraz już zapomniałem, masakra jakaś. Dezinformacja. <laughs> Także ja wam jeszcze raz dziękuję za uwagę, sorki za taki lekki nieogar, sorka za właśnie taki leciutki nieogar. I cóż, to, to było na tyle. Dzięki za uwagę i jeżeli nie subskrybujesz kanału, to możesz zasubować. <laughs> To tyle. Cześć.